Witam, tutaj Roland z Autohandlu Caroland Rumia. Przedstawiam Państwu taki samochód, który mamy w sprzedaży. Jest to Audi Q siedem, rocznik dwa tysiące czternasty. Samochód ma silnik trzy zero z kompresorem trzysta trzydzieści koni mechanicznych. E, auto ma napęd na cztery koła quattro, ma pneumatyczne zawieszenie. Jest to wersja siedmioosobowa, e, i samochód ten ma przebieg dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. E, auto zostało sprowadzone ze Stanów rok temu. Mm, sprowadzony został przez prywatną osobę, która zamówiła sobie ten samochód w Stanach. E, I mamy tutaj do tego pełną historię amerykańską, czyli chodzi tutaj o serwisy, przebiegi, więc mamy wydruki z historii amerykańskiej, e, każdego roku. Mamy również z-, dokumentację zdjęciową, e, z czasów sprowadzenia tego samochodu, mm, do Polski. E, w ten sposób po prostu dokumentując fakt, że samochód, e, jest i był bezwypadkowy. Auto jest w stu procentach bezwypadkowe, e, jest też przez nas zmierzony, sprawdzony miernikiem grubości lakieru, więc to jest potwierdzone. E, więc to rzadkość na polskim rynku, żeby auto, zwłaszcza Audi Q siedem, było bezwypadkowe. Także tutaj rzeczywiście tak jest i samochód ten ma dodatkowo potwierdzony przebieg. Oczywiście, jak to, e, samochód używany, ma drobne uszkodzenia karoseryjne, jakieś delikatne odpryski, tu delikatne uszkodzenie zderzaczka, to są takie zupełne drobiazgi, e, jakby nie przeszkadzające zupełnie w użytkowaniu, no ale no jeżeli auto ma być niemalowane, nielakierowane, a używane, no to będzie miało takie mm, rzeczy, tak? Tu część jest do, do spoilerowania, e, część do jakichś tam drobnych, podejrzewam, e, napraw, jeżeli chodzi o ryski czy wgniecenia. E, ważna kwestia jest taka, że tutaj mamy, mm, też, e, jak widać na załączonym obrazku, pękniętą lampę, ale tą lampę mamy już zamówioną. E, dosłownie jutro będzie wymieniana na nową, więc jest tutaj ta lampa, powiedzmy, temat zamknięty. Mamy tutaj dwudziestojednocalowe alufelgi i w dobrym stanie na nich opony letnie Michelin. Teraz tak, e, autko, mm, pomimo tego, że ma bardzo fajną historię i jest bezwypadkowe, ma też bardzo dobre wyposażenie, ponieważ proszę zobaczyć, mamy tutaj, e, światła LEDowe, biksenony skrętne, czujniki parkowania przednie, tylne, kamerę przednią i kamerę tylną. E, teraz mamy też szklany dach z drugim szyberdachem elektrycznie otwieranym, tylnym, wersja siedmioosobowa. Mamy tutaj fotele, które są elektrycznie podgrzewane, regulowane z pamięcią i jeszcze dodatkowo z wentylacją. E, elektryczna klapa bagażnika, nagłośnienie Bose. E, e, tutaj mamy też, ym, Czujniki martwego pola, tempomat, elektrycznie regulowana kolumna kierownicza, skórzana multifunkcyjna kierownica z łopatkami zmiany biegów, system bezkluczykowego odpalania, uruchamiania i dostępu też do samochodu, lusterko fotochromatyczne. Tak wygląda samochód w środku. Jest on naprawdę bardzo ładny, czysty i zadbany. Nie widać tutaj żadnych praktycznie oznak zużycia. Co jeszcze? Eee, jeszcze pokażę może tutaj tył. Z tyłu również wszystko jest tak, jak być powinno. Tak to wygląda. Także tak, samochód bardzo fajnie wyposażony. Jeżeli chodzi o szczegóły wyposażenia, to odnoszę do naszej strony caroland kropka otomoto kropka p l. Tam wszystko jest dokładnie wyszczególnione. Autko nadaje się do jazdy od zaraz, nie wymaga żadnych napraw. Bezwypadkowość, fajna, udokumentowana, pewna historia i to są, myślę, podstawowe aspekty, które przemawiają za tym samochodem. A poza tym samochód wygląda i prezentuje się naprawdę przepięknie. Także zapraszamy do zakupu. Rumia Grunwaldzka trzydzieści pięć, Autohandel Caroland.